Przyjechaliśmy na kwaterę borówki do kolegi. Chciałem zobaczyć, jak to w ogóle rośnie po tamtym roku. No i widzę, że już zaczęło się ciąć, tak?
Tak, no była cięta, ale o tak, widzisz, o to i tak chyba będzie trzeba w lato ten poprawiać później w sezonie, bo zobacz, ten już brązowieje.
Powoli.
Jak była przecinana, to nie było tego widać, także to na pewno trzeba będzie wszystko wyłamywać. Masz pąki, o, ty pytałeś, gdzie te pąki są. Widzisz te grube na końcach, to jak to ty nazywasz ładnie, kwiatówki.
Mhm.
To są pąki kwiatowe, tak, zakładam. No. Cała sztuka w borówce, podobnież, żebyś nahodował tych świeżaków, widzisz, jednorocznych, widzisz to? To jest odtąd dotąd to masz te trzy pędy, na których to się krzewi, ma to się nabudować krzew. Mogę ci powiedzieć taką ciekawostkę. Rozmawialiśmy, jak byłeś ostatnio u mnie w lato, że pH na plantacji mam ustalone na poziomie 4 i to jest takie graniczne. I tak mi się wydawało, że jest to fajnie i spokojnie, bo 4 to jest jak najbardziej optymalne do wzrostu borówki. Po czym okazało się, że te krzewy coś się zaczęło im dolegać. Szczęśliwie się złożyło, że dotarłem do osoby, która doradza w takich większych plantacjach, nawet na 500 hektarach w Polsce i za granicą.
Mhm.
I przyjechał do mnie i mówi, od razu mówi, coś jest z glebą nie tak, tak? No bo to nawożenie posypowe głównie jest ustalane o badanie gleby. Mówi, chyba masz złe pH, tak powiedział. Ale badane było w Polsce, w instytucie, w różnych tam placówkach, 2-3 razy to już badałem i było w miarę podobnie było, tam może były różnice o pół jednostki. Wziął, wysłał to za granicę, bo on tam do Włoch i przyszły mi badania z Włoch. Byłem zdziwiony, bo zbadali aż od razu, no, to jest, wiąże się z kosztem, ale wysłał te badania i przywiózł mi wyniki. To było na kilkanaście składników. Przy czym okazało się, że z tych czterech to rzeczywiste jest 6. No i rzeczywiście drugi ten, bo takie jest zakłamanie w wynikach, więc
Ale kurczę, jak to?
w życiu już nie zbadam w kraju, nie? Ale wiesz, przyszedł, zrobił mi całą analizę i tak dalej, także nawet na zwykłym pH może być takie duża różnica. No i zmieniliśmy tę pożywkę, zaczęliśmy to układać i rzeczywiście inaczej krzaki do tego podeszły. Także jak gdybym nadal badał i żył w tym przekonaniu, że będzie 4 i w okolicach 4, jak się coś podniesie, to się nic nie dzieje. A tu miałem 6, tak. Także bardzo, no na pewno to jest do jabłoni, tak, do innych upraw, a nie do borówki.
To wysoko, nie? To borówka nie toleruje takiego i od razu coś się działo z liśćmi.
Tak to jest w Polsce, badają, że 4, a rzeczywistość była 6. No tam zbadali, ale mówię, od razu na kilkanaście różnych tych parametrów, ułożył mi to, no i zupełnie to, i teraz już będę polegał tylko na tamtym badaniu. No, facet doradza, tak, no i opowiadał mi.
Zaproponowali mu bardzo dużą stawkę na Ukrainę i tam są Maroka. I Maroka się nie boi, że nam Polsce, polskiej borówce coś zaszkodzi, bo inny czas jest jak gdyby płodowania owoców, ale mówi Ukraina zrówna się z nami, tak.
I znów się...
I plantacje, mówi, to jest przedział 100 i razy 100, także kilkaset, kilkaset hektarów, także
Kurczę. Sadzą wszystkiego na potęgę, nie?
no tam widzisz, w sadownictwie mówimy o gali, tak? Tutaj ludzie też poszli w borówkę, w jagodowe. No za kawałek się, no, słyszałem takie pogłosy, że sadownicy, czy Grójec wykończy borówkę. Nie wiem, czy to prawda, no ale zobaczymy, tak?
O, zobaczymy, oby nie, no bo to wiesz.
No w tym roku już było, jak się nałoży, bo miesiąc borówka się wcześniej skończyła i taka cena w sezonie miałeś w okolice, nawet już było na takiej drobno-owocowej poniżej 10, a ta grubsza była około 14. No to były takie, wiesz, poniżej 10, no to robisz koło, no może nie przy kosztach, no ale to był znaczący spadek ceny, teoretycznie przy małej podaży owoców.
Mhm.
A co będzie, jak to wszystko ruszy?
A jaka musi być cena minimalna, żeby to się opłaciło się w ogóle robić?
No, znajomy, który ma tych hektarów więcej, mówił mi, że jak niżej pójdzie 6, to nie jest to uzasadnione ekonomicznie. No nie wiem, tak to wygląda.
No to za przeproszeniem.
Miejmy nadzieję, że się zmieni coś, tak? Że teraz
Chciałem coś za ciebie się zapytać. Dziury tu po myszach jest, sypiesz im coś? Właśnie problem z myszami jest, nie?
tak, no sypiemy, no tak, tylko wiesz, no tutaj jeżeli ty masz trucinę na polu, no to myszy ci schodzą z całej okolicy, tak?
Kurczę.
Cała okolica i była sypana, tak, a to i tak dodatkowo jeszcze. No wiesz, no mam nadzieję, że teraz na tyle już jest ta bryła korzeniowa rozrośnięta, że sobie poradzi, tak, że nic się nie wydarzy.
Rozrośnięta.
No ale zobaczymy, tak, no zobaczymy, ja też tego się uczę, mówię, no zaskoczony byłem tym pH i to taki pierwszy ząg, że mógłbyś się wyłożyć, tak, badasz, robisz to, jak ci zalecają, a okazuje się, że
No niby wiesz, polegasz na tym, nie? Przecież ja też w jabłoniach robię i ja na tym polegam, ale to, co teraz powiedziałeś, no to trochę mnie zszokowało, no.
no i ale jeszcze przy jabłoniach, tak, masz trochę jest inaczej, ten system korzeniowy jest bardziej szeroki i rozrośnięty, on sobie coś może poradzić, a tutaj to ta masa, ta bryła korzeniowa jest bardzo wąska i tak naprawdę, żeby ona sobie coś sięgnęła gdzieś dalej, no nie ma szans, nie ma korzeni włośnikowych, więc no musi być ten mikroklimat w tej glebie bardzo, bardzo utrzymany, tak, odpowiedni, żeby to mogło rosnąć.
Nie ma szans, nie?
No zobaczymy, tak. Na razie tak to jest.
No.
Zobaczymy.
Dobra, dzięki za informację. A szedłem już do samochodu i jeszcze mówię, dogram, bo jak patrzę na ten krzak, ile on w ciągu roku w ciągu roku urósł, no to trochę mnie,
Jak on może ma metr 20 taki tylko, tak.
no to
To jak ma warunki, to potrafi urosnąć.
silnie rośnie. No słuchaj, coś słyszałem o takiej chorobie, co to jest ten pseudomonas?
No właśnie, i tu teraz człowiek myślał, że w miarę tych chorób nie ma, że sadzisz tu i będzie trochę bezpiecznie.
Mhm.
Bo tu się okazuje, że tutaj taki kolega też nagrał film, Pseudomonas, to no, to jest jakaś bakteryjna, znaczy zawirusowane są sadzonki, tak? I one wtedy zamierają na tej szyjce korzeniowej robi się taki pusty przesmyk, że one nie ukorzenia się i dopiero gdzieś powyżej tej, pod powierzchnią gleby dopiero jak gdyby od nowa się ukorzenia, no a to potrafi się wtedy wyłamać, bo ta szyjka korzeniowa jest słabsza, pseudomonas, no, jakiś pseudo się zjawił i podobno, czy mówią, że to jest wina szkółkarzy.
A, czyli
I znowu kolega, który to wrzucił do sieci, poszedł z tym do instytutu, bo wsadził 7 hektarów tego, tak?
mhm.
I na 7 hektarach to jest, no, na każdym polu jest nakład.
Ogromna
Tak, i tutaj miał te problemy Paweł i poszedł do instytutu, no, w ramach tego, żeby to mu zbadali mu to i żeby uzyskać jakieś odszkodowanie od tego szkółkarza, bo to nie jest na polu, no, tylko to ze szkółki, tak, przyjechało.
ze szkółki przyjechało, zawirusowane.
No i mówi, że tak te instytucje, mówi, znowu działają, że mówi, zamiast chronić plantatorów, to chronią szkółkarzy w interesie, mówi, nie chcą, mówi, udowodnić i tak dalej. No plantacja leci, sypie się, a on zostaje z tym sam, tak, a szkółkarze, no, sprzedają oby jak najwięcej, czysty zysk, a ty zostajesz z tematem i no i jest problem, tak, no i robi się problem.
I tyle, no.
No zobaczymy, ja na razie tego no, nie zauważyłem, no, żadnej
Oby nie, tak, bo to już...
jedna sadzonka mi się tam wyłamała, to przyszedł, sorry, tak, no, zobaczymy.
No dobra, tylko tyle chciałem się dopytać.
Proszę.